W zoo safari w Borysewie zwierzęta już poczuły wiosnę. Codziennie rodzą się młode. Kucyki, bliźnięta kuski walizerskie, a 3 dni temu urodził się mandryl. Mała małpka na razie kurczowo trzyma się mamy, ale już ciekawie rozgląda się dookoła. W Borysewie jest cała rodzina mandryli. To największe małpy zwierzokształtne. W swoim naturalnym środowisku w Afryce Zachodniej są gatunkiem zagrożonym. Na szczęście rozmnażają się w niewoli. W zoo safari w Borysewie właśnie urodziła się pierwsza samiczka.
Obawialiśmy się właśnie, jak się zachowa samiec, jak resztę tutaj rodzeństwa starszego, ale wszystko dobrze, pocieszali nas i nam tłumaczyli od tych, co nabyliśmy je, prawda, od nich, co nam przekazali, bo to z Niemiec są te małpy, że no powinno być wszystko dobrze. No i tak się okazało.
Samica mandryla pozwoliła obejrzeć urodzoną 3 dni temu córeczkę. Na razie mama nie wypuszcza dziecka z objęć, choć całe stado próbuje go dotknąć. Największym zagrożeniem dla młodego jest dorosły samiec, który bywa agresywny. Jego kły mają około 10 cm, więc mógłby zrobić małemu krzywdę.
Samiec jest bardzo dobry, opiekuńczy, chodzi koło tej matki, koło małego, w ogóle nic nie zwraca uwagi, nic ich nie straszy.
Mała małpka za kilka tygodni przeniesie się z mamą na wybieg. Wcześniej pojawią się tam inne maluchy, które przyszły na świat razem z wiosną. Przygotowują się już w połowie białe, w połowie czarne bliźnięta kóz walizerskich. Urodzone dziś rano źrebię kucyka też wkrótce wybiegnie na trawę.
Otwieramy w kwietniu. Nowe atrakcje będą, spodziewamy się, przyjdą niedługo, kończymy już boksy Jaguary czarne z Warszawy, które otrzymujemy. No i jeszcze niespodzianki inne też będą.